<laughs>
Cześć.
To trzecia część.
Trzeci odcinek. Jakiegoś. No jeszcze zaraz wracam.
No dobra, nieważne, nie o tym teraz gadamy, nie?
Dobra, nieważne. Ten live miał być z Koko, ale ona mnie nie odpisała i zaraz wracam. I zaraz wracam. I co reszta? Dobra, do Yumi napiszę. Gadamy. Gadamy. To dodam ją do rozmowy i fajny live. Do wszystkich napiszę gadamy. Nawet do ciebie.
Weźmy, dopiero teraz gadamy, <laughs> więc nie pisz. Hey me, hey you, hej ty, hej ty. Nie.
Bo musi być z kimś live, oprócz Olka, no dobra. No to wysłałam do pani LPS, do Kokonu, do Yumi i do ciebie. A reszta to nie... Aha, i do tego Matisa. Jakiś Matys mnie dodał i nie chce... I potem teraz mnie nie chce mnie zaakceptować, nie wiem. Aha, i do niej. O, ktoś mi odpisał. Dobra, więc odpisałam ty. O, to zadzwonię. Tak. Yumi mi odpisała, że ok.
To zadzwoń do niej.
Nie no, żartuję, ty do mnie napisałaś, ale Yumi czekam na odpowiedź.
Doczekaj.
Dobra, dodaję ją i bez sensu i trudno i kamerę tylko włączamy.
<laughs> Udawaj, że nie ma tu kamery.
Dobra. Jak odbierze, to wiecie, to wtedy powiemy jej o live'ie. Żeby chciała być w live'ie, bo nagrywamy live.
Nie, nie mów jej właśnie o tym.
Czemu?
No bo tak.
Ale jak odbierze.
No i tak do niej tego nie mów.
Kurde, ona nie odbiera. Yumi, odbierz. To jest trochę niemiłe, gdy ktoś nie odbiera.
Właśnie, Luna, co ty robisz? Co to było?
Nie wiem, co jej wysłać. Wyślij to. Czekajcie, słuchajcie tego.
No, napisz jej, żeby odebrała.
Dobra.
A nie, ona mi pisała, że teraz nie może.
Uuu. Prawie.
No to wiesz. A!
Co to? Co to?
Dobra, będziesz... Ej, będzie z dużo ma osób live, okej? Dodam jeszcze kokonów? Nie.
Dodaj Olka. Ej, no weź, logika. 2 odjąć 2 to nie równa się 5. LOL.
Lol, wiem, ale ona zmieniała zdjęcie na jakiegoś... Słuchajcie, jeśli ktoś odbierze, no to uda się live i wrzucimy live, a jak nikt nie odbierze, no to nie wrzucimy live. Nie, dobra.
O!
Weźcie. Pa.